<laughs> Ale uczucie dobre. Jo, musicie uwierzyć mi na słowo, że jest przerąbane.
Gliwice Radio, Sierra Papa Tango, Oscar Foxtrot, zajmujemy pas i po gotowości start 2-6.
Widoczki kozackie.
Podoba się?
<laughs> Mega, mega. Wiesz, w normalnym samolocie masz tylko takie malutkie okienko, nie? Więc przez nie nic nie widzisz.
No, no, no. Wiesz co, będziemy sobie trochę omijać te zabudowania gęste.
Spoko.
O, cholercia.
<laughs> O, dzięki takiemu lataniu można wyczaić fajne miejscówy na upalanie fury.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest na pewno plus.
Myślę chłopakom dla beki na grupę, że właśnie
Jamy się, no.
Jesteśmy
szukam miejscówy na wyścigi.
<laughs>
<laughs> Chłopaki, chłopaki, właśnie szukam wam miejscówy na ćwiary.
Alfa Kilo Papa WM 28.
Mam nadzieję, że się coś znajdzie.
Zgłoś zmianę częstotliwości na poczciwy radio.
Dam znać, jak coś znajdę. <laughs>
QRH
No to jesteśmy już chwilę po starcie, takim małym samolotem. Ostatnio latałeś, pasażerskim miałeś okazję, byliście w Dubaju, Zanzibarze, dosyć długo leciliście, no to jakie odczucia, jakie różnice widzisz?
Tak. To co no, różnice są takie na pewno, że w pasażerskim praktycznie nic nie widzisz, nie?
Zatem informacja Sierra Papa Sierra Lima November Kilo na południe od
Bo masz tylko to malutkie okienko. No i też od razu wychodzisz na jakieś niesamowite wysokości chmury po prostu.
Częstochowy.
Tak.
Wszystko zagradzają, więc tak naprawdę widać tylko start.
A tutaj cały czas możesz oglądać sobie widoki, widać lasy,
A tutaj wszystko możesz sobie oglądać, dokładnie.
Sierra Papa Lima November Echo,
możesz trochę postalkować jakichś sąsiadów, jakbyś chciał. <laughs>
częstotliwości na Warszawie informacja.
Dokładnie tak. Ale fajnie, fajnie, bo widać, wiesz, w ziemi cholernie nic nie widać jakby całej tej fajnej panoramy, tego
Stawiam się na pasie
Tak.
rozmieszczenia domów, a tutaj widzisz wszystko, te lasy, domy, wszystko.
Tak.
Fajnie, mega spoko. Czyli co robimy? Co robimy?
<laughs> Możemy teraz zrobić coś takiego, tak zwana górka.
Informacja
No.
To jest po prostu taki stan, w którym można doświadczyć tego, co możemy jakby odczuć, będąc w kosmosie.
Sierra Papa Bravo Mike Kilo na drogę Warszawie Radio Alfa Radio. Tylko po północnej stronie lotniska zrobimy dwa kółka już ponownie
Grawitacja w samolocie będzie wynosiła około 0G.
Czokowic.
No i po prostu będzie tak czuć.
Czokowic zgłoś.
No zresztą zobaczysz zaraz, to odczucie jest takie dosyć ciekawe na pewno.
Jak widzieliście moją minę w tym momencie, to musicie uwierzyć mi na słowo, że jest przerąbane.
<laughs>
Ale miałem minę, na 100% miałem taką minę.
To co, jeszcze jedna? Jeszcze jedna czy chwila odpoczynku?
Daj mi chwilkę.
Dobra.
Ale to jest mocne. Ja pierniczę.
O.
O, to wiesz, bo to jest coś takiego, że wiesz, co się stanie, bo ja wiedziałem, o co chodzi, bo jak na bungee skakam na przykład, skakałem na bungee ze spadochronem, zawsze to początkowe uczucie jest takie, jak wypadasz z tego samolotu, wiesz, że lecisz i takie, nie wiem, tutaj tak dziwnie jest strasznie, nie?
Tak.
I pomimo tego, że wiesz, co się stanie, to jest tak przerąbane, że masakra.
Ale przerąbane pozytywnie czy przerąbane negatywnie?
No wiesz, jest bardzo ciekawe doświadczenie, ale boisz się tego, ja tak mam przynajmniej.
<laughs> No widziałem twoją minę, to siedząc z boku, nie? <laughs>
No, jest naprawdę mocne. O kurde. Możemy zrobić jeszcze raz, żeby widzowie widzieli, jak jestem obsrany.
Dobra, możemy zrobić. Po prostu lekko nabieramy. No i oddajemy. No rzeczy podskakują, nie? <laughs>
Tak, ja byłem w powietrzu przez chwilę. Ja byłem w powietrzu przez chwilę.
No, no. <laughs>
Nie no, mocne, mocne, strasznie mocne. <laughs>
Widzisz, tutaj było 0G. A może być jeszcze to spotęgowane siedmiokrotnie na przykład, nie?
No. A normalnie powiedzmy takie bardzo słabe, powiedzmy, to jak...
Znaczy na co dzień, jak teraz oglądacie to przed komputerem czy w tym, no to jest 1G, nie?
No.
To jest taki normalny stan grawitacji na Ziemi, nie?
Okej. Dobra, dobra. O to mi chodziło właśnie, o to mi chodziło, no.
Tak, 1G to jest właśnie taki standardowy, no i od tego właśnie w dół albo w górę.
No ładnie to wszystko z góry wygląda, bardzo ładnie. Jeszcze ten zachód słońca przepięknie.
A teraz już widzisz lotnisko, nie? Tutaj po lewej.
Tak.
Tutaj po lewej taka jaśniejsza trawka, taka bardziej zielona. I tam dalej pas, są takie zarysy już powoli.
To, że jest tutaj Częstochowa?
Tak, to Częstochowę minęliśmy, wiesz?
A, okej.
Zrobimy low passa, polecimy w lewo, w lewo, w lewo 4 razy i wylądujemy sobie z tej samej pozycji.
No. Kurczę, zarąbiście jest. Naprawdę. W ogóle, ej, jakbyś dziewczynę zabrał, nie? Zarąbista randka w powietrzu.
No, no, no. <laughs>
<laughs> A tutaj, ja patrzyłem gdzieś tutaj. A to tam jest takie wielkie, dobra.
Tak? No. <laughs>
Nieźle.
Ale ciężko, na początku jest ciężko wypatrywać takie rzeczy, to ci mogę powiedzieć.
No tak, wiesz, jak siedzisz w tym, to wszędzie znajdziesz, nie?
Tak.
Ale kozacko.
No teraz jakieś 180 na godzinę, nie? No to...
To zapieprza się.
No.
<laughs>
I do góry.
<laughs> Ale uczucie dobre. <laughs>
Ten samolot ma 100 koni, nie? Nie ma nadwyżki mocy, żebyśmy tak szli do góry cały czas.
Prowadzisz jakiś pojazd i ty nim sterujesz, to tak nie odczuwasz tego wszystkiego. Ale jak siedzisz gdzieś na fotelu pasażera, to już jest to całkowicie inaczej.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ja wiem to po sobie, po swoim samochodzie, bo wiesz, jak ja prowadzę, ja nie czuję nic, totalnie nic. Ja mam wrażenie, że mój samochód jest tak słaby, że mógł mieć dwa razy tyle mocy i myślę, że i tak by mi nie wystarczało.
No, dokładnie.
A jak ktoś prowadzi mój samochód i ja siedzę na pasażerze, to są totalnie inne odczucia, nie?
Sierra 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 Alfa Kilo Oscar.
Ja lubię w ogóle patrzeć na fajne chaty, na ładne chaty. I z góry to fajnie widać.
No, no. Tak.
<laughs>
No mówię ci, można stalkować ludzi jednak.
Tak, jakby się przelecieć na jakąś bogatszą dzielnicą, to można fajnie sobie poglądać domy.
Tak, tak. No jakiś Beverly Hills w Los Angeles przelecieć się, no to byłaby kozacka, nie?
Oj, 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 no.
Sprawa, nie?
To by było masakrycznie fajne, no.
O, ptaki. Widzisz? Pytałeś o ptaka.
Taki samolot.
No.
<laughs>
I proszę o 2-6 pełne lądowanie. Sierra Papa Tango Oscar Foxtrot. Dobra, już blisko lądowanka.